Cześć dzieciaki! Pozdrawiam Was z Biblioteki w Cięcinie i gorąco witam w kolejnym odcinku pod tytułem Piątkowe spotkania z literaturą. Dzisiaj porozmawiamy o Stanisławie Jachowiczu. Tworzył on w XIX wieku i pomimo upływu wielu lat jego poezja jest nadal aktualna i atrakcyjna dla najmłodszych. Bardzo chętnie czytają ją swoim milusieńskim rodzice, dziadkowie, nauczyciele w przedszkolach i szkołach. Stanisław Jachowicz był czołowym bajkopisarzem Polski. Tworzył bajki wierszowane i został w tym uznany za jednego z najlepszych. Używał prostego, konkretnego języka w swoich wierszach tak, żeby były rozumiane przez dzieci. W swoich utworach zawierał również morały, czyli pouczenia. Te pouczenia, morały mówiły o pracowitości, posłuszeństwie, oszczędności oraz dobroci dla ludzi i zwierząt. Myślę, że wystarczy już tych wspomnień o Stanisławie Jachowiczu. Chciałabym teraz przeczytać Wam, kochane dzieci, dwa wiersze, abyście sami mogli posłuchać, o czym opowiadają i jakie kryją w sobie morały, czyli pouczenia. Pszczółka. Była to raz pszczółka mała, co miodek z kwiatków zbierała. Od kwiateczka do kwiateczka latała sobie pszczółeczka. Nigdy próżno nie wróciła, dużo miodku nanosiła. Przyszła jesień, zima chłodna, pszczółeczka by była głodna. Lecz że w lecie pracowała, w zimie się głodu nie bała. Pracujcież więc i wy, dziadki, póki pora, póki kwiatki, a na starość mieć będziecie zapasy zebrane w lecie. I morał z tego wiersza jest taki, że trzeba być pracowitym, gdyż ciężka praca popłaca. Zobaczcie, drogie dzieci, wasze mamusie robią latem konfitury z różnych owoców i dzięki temu mamy pełną spiżarkę zimą. Podobnie jest z nami. To nie tylko dotyczy jedzenia. Kiedy dzieci pilnie się uczą na przykład literek, to później potrafią przeczytać każdą książkę. Pamiętajcie, ciężka praca popłaca.
Kolejny wiersz nosi tytuł Józio i matka. Mateczko, ślicznie cię proszę, kup mi ciastko za 3 grosze albo dwa obwarzaneczki, rzecze Józio do mateczki. Mateczka nic nie mówiła, tylko łezkę uroniła. Czy nie kupisz? Zapytał i spojrzał w oczy. Aż tu po twarzy łezka jej się toczy. Józio. Czego ty płaczesz, mateczko? Matka. Chcesz, bym kupiła ciasteczko, a nie spytasz, moje dziecię, czy ja mam choć grosz na życie? Ciastka niech panowie jedzą, co w pięknych pokojach siedzą. Nam wymysłów nie potrzeba. Prośmy dobrego Boga o kawałek chleba. I tu z tego wiersza również płynie piękny morał. Czasami jest tak, że nasi rodzice nie mają pieniążków, aby kupić nam to, co sobie wymarzyliśmy. I wierzę w to, że jesteście wyrozumiali, grzeczni, że potraficie to zrozumieć, kiedy rodzic mówi: nie, nie kupię tobie teraz. I nie kłócicie się z rodzicami, nie tupiecie nóżką, tylko potraficie to zrozumieć. To już wszystko, co dla Was przygotowałam podczas dzisiejszego odcinka. Wierzę w to, że przemyślicie sobie wszystkie nauki, morały, które płynęły z przeczytanych wierszy. Teraz chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić do odwiedzenia biblioteki w Cięcinie i wypożyczenia książek nie tylko Stanisława Jachowicza. Do zobaczenia w bibliotece. Pa, pa!